Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Jesteśmy nad morzem w Krynicy Morskiej. Dzisiaj sobie pospacerowałam trochę po plaży i proszę, szukam bursztynu. Małe są co prawda, ale tutaj akurat Wam pokażę, bo znalazłam takie miejsce, gdzie jest dosyć dużo. O, zobaczcie. Małe są, ale super. I zaraz Wam pokażę, jak to morze cichutko, spokojne, jakie dzisiaj jest morze. Jest trzydzieści jeden stopni. Gdzie tutaj jeszcze widziałam? O, zobaczcie. No po prostu miód na uszy. Ten szum morza. Wiadomo, pogoda nad polskim morzem jest nieprzewidywalna, ale nam się udało słońca też chwycić. Więc nie, poje- nie będziemy wyjeżdżać stąd nieopaleni. O, zobaczcie. O, tutaj też są takie mniejsze. Takie bardzo małe są te bursztyny. Ale są.
Oj.
Ale tam głębiej wykopują takim takim innym sposobem. Mówili, że umierzają głęboko, to
Zobaczcie to. Tyle mi się udało nazbierać, tam jeszcze pod spodem są. Ale no super. Zostawię na swoim kanale trochę morza. Jak się podobał mój krótki filmik z poszukiwania bursztynu na plaży w Krynicy Morskiej, to proszę o łapkę, o subskrypcję i dziękuję Wam. Cześć!